Extreme mood changes and strange
Niesamowite, dziwne zachowanie całkowicie pokazuje, że ta kobieta ma bardzo poważne zaburzenia psychiczne.
is mental disorder. Mrs. Lillian Wemoye, woman, hails from Ghana.
Pani Lilian Wemoye
She was brought by the Synagogue Church of All Nations to seek for the divine intervention.
przybyła z Ghany, ma 32 lata i przybyła do synagogi Kościoła Wszystkich Narodów, aby szukać Bożej interwencji.
One can imagine how difficult it is for her husband and
Tylko można sobie wyobrazić, jak trudne to musi być dla jej męża i dzieci być w tym niekontrolowanym problemie.
this uncontrollable problem. It is only Jesus Christ who can put
Tylko Jezus Chrystus może zakończyć ten problem. Czas uzdrowienia.
My wife did vigil prayer, all night prayer, and went mad.
Moja żona modliła się pewnego dnia całą noc i oszalała.
She did all night prayer and went mad. From Ghana, we are from Ghana.
Jesteśmy z Ghany. Jest wolna.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Dziękuję Ci, Jezu.
Thank you, Jesus.
Czas świadectwa.
I'm called Albert Leonard from Ghana.
Nazywam się Albert i jesteśmy z Ghany.
I'm a teacher by profession, teaching one of the secondary schools in Ghana.
Jestem nauczycielem szkoły średniej w Ghanie.
This is my wife, Lillian Wemie.
A to jest moja żona Lilian, to jest mój syn Dekem,
This is my son, Dekem Tega, my daughter, Dolores Tega, Daisy Tega, and this is my auntie.
moja córeczka Dolores, a tutaj Daisy, a to jest moja ciocia.
She is Judith Leku. The problem that brought my wife and the family to the Synagogue Church of All Nations is mental disorder.
Problem, jaki nas prowadził, moją żonę i całą rodzinę tutaj do synagogi Kościoła Wszystkich Narodów, to zaburzenia psychiczne mojej żony.
Since 14th of May 2018, that same day, which was a Father's Day, my wife developed that problem.
Od 14 maja 2018 był Dzień Ojca i moja
She started to talk in a way that I realized that was not normal.
żona właśnie zaczęła mieć ten problem. Ona zaczęła mówić w sposób, że ja widziałem, że to nie jest normalne.
So that day, we tried to find out from her what is the issue, but we could not really get what happened.
I tego dnia chcieliśmy się dowiedzieć, jaki jest problem od niej, ale nie mogliśmy się dowiedzieć, co się stało.
She became okay the whole of that day. Then the next day, getting to the evening time, after she took her evening bath, she came and I was watching Emmanuel TV.
Następnego dnia wieczorem, jak wzięła wieczorny prysznic, ja oglądałem Emmanuel TV, ona wzięła pilota i wyłączyła telewizję.
She took the remote, put the TV off. And after that, she picked her Bible into the bedroom.
I
And I thought she wanted to pray. I kept the TV on again.
poszła
But she started praying.
do sypialni, a ja myślałem, że ona poszła się modlić.
And within a sudden, she became aggressive in the prayer.
I ja nagle w tej modlitwie zacząłem słyszeć, że ona strasznie zaczęła być agresywna.
To the level that her tonation in the prayer gone high, to the level that even neighbors can hear her praying, which is not normal of her.
I zacząłem słyszeć, że ona tak zaczęła wrzeszczeć w tej modlitwie, że to było nienormalne dla niej.
In such a way, I tried to calm her down, and in such an instance, I got to realize that she doesn't even want to to see me again.
Ja wszedłem, aby ją trochę uspokoić
She became aggressive and started to use the Bible to hit me.
Ale ja zobaczyłem, że ona w ogóle nie chce mnie widzieć. Stała się agresywna, wzięła Biblię, aby mnie uderzyć.
So I had to rescue the children and then call for help.
Więc ja szybko dzieci zabrałem, żeby w bezpieczne miejsce i wziąłem brata, aby zabrać ją do szpitala.
I called a brother somewhere to come and then see how best we can take her to the hospital. So that night we rescued her to the hospital. They diagnosed her to be depressed.
Więc wzięliśmy ją do szpitala i oni powiedzieli, że ona ma depresję.
And they admitted her that night. The next morning, they discharged her and gave her some drugs. Then we got home, she became fine.
Następnego dnia ją wypuścili i dali jej pewne tabletki i było przez chwilę dobrze.
The third day, when I went and brought the children back from school, the children came and greeted their mother, but their mother never responded to their greetings, which I realized that what happened at the hospital has not proved any positive result to us.
Dzieci wróciły ze szkoły i pozdrowiły mamę, a mama im w ogóle nie odpowiedziała. I ja wtedy zrozumiałem, że to, co w szpitalu zrobili, to tak naprawdę nic jej nie pomogło.
Because I've seen that the night started to came and she doesn't even talk again.
Ona przestała w ogóle się odzywać.
Then I tried to manage the situation, seeing that maybe coming to the evening she'll be fine. But coming to the evening, things aggravated to a level that I, as an individual, could not even contain it.
Więc miałem nadzieję, że sytuacja się jakoś poprawi i wieczorem będzie już lepiej. Ale wieczorem sprawy stały się tak trudne, że ja jako osoba nie byłem w stanie tego znieść.
The whole house became very tough. Like people had to help me at that instant.
Musiałem mieć pomoc innych.
I have a brother who is a medical doctor. I called them. They advised us to take her to the hospital.
Wziąłem brata, który jest lekarzem medycznym i on powiedział, trzeba ją dać do szpitala.
But at that instance, I refused to take that decision because I said the hospital I went, the problem could not resolve.
Ale ja powiedziałem nie, uważam, że szpital tutaj nic nie pomoże, bo to nie jest problem, który jest dla rozwiązania przez szpital.
And if I should take her to the hospital, we stay alone. We are from a different region in Ghana and we stay in a different place and working.
Więc zostaliśmy sami.
So I said, if we should go back to the hospital and we don't get positive results, it means I will be suffering with the children and I will not know what to do.
I powiedziałem, jeżeli mamy wrócić i nie mieć żadnych pozytywnych
So I decided that I must leave Techiman that night to Accra so that whatever be the issue, I can get my way to the Squan, which is the arena of liberty.
rezultatów, to ja będę dalej cierpiał tutaj z dziećmi i to nic nie da. Więc wtedy ja zdecydowałem, że cokolwiek by się nie działo, ja muszę zadbać o to, żeby ją zabrać do synagogi, do Kościoła Wszystkich Narodów.
My wife is a graduate teacher in Ghana. She teaches in one of the junior high schools in Ghana. She does everything diligently.
Moja żona jest też nauczycielem.
She's hardworking. But since that problem came up, she could not go to school.
Bardzo ciężko pracuje, wszystko robi bardzo dobrze, ale kiedy przyszedł ten problem, to ona w ogóle przestała chodzić do szkoły.
She cannot even identify her kids.
Ona nawet nie była w stanie rozpoznać swoich dzieci, których ma w szkole.
She cannot identify her husband. She can't identify people who are closer to her.
Nie była w stanie rozpoznać nawet swojego męża.
How then can she go to work to work and earn?
To jak ona może w ogóle iść do pracy?
So since the day it started, she has not been to work.
Więc kiedy to się zaczęło, ona przestała pracować.
It started on the 14th of May.
Zaczęło się to 14 maja i wziąłem ją do szpitala i dali jej wiele różnych zastrzyków
And when I took her to the hospital, it was injections upon injections. They gave it to her that night. And I had to be a security to my wife and the kids. When I brought her to the Synagogue Church of All Nations, we were opportune by the grace of Almighty.
i miało to być po to, żeby po prostu było bezpieczeństwo. I przybyliśmy do synagogi Kościoła Wszystkich Narodów. I mieliśmy łaskę Bożą, aby przybyć tutaj.
We had the opportunity to enter to the program, healing service rather. When we met the man of God, it was just a touch.
I mieliśmy ten przywilej, aby spotkać męża Bożego i zostać dotkniętym jego posługą.
It was a touch from heaven, and everything became normal in her life.
Był to dotyk z nieba i przez ten dotyk wszystko stało się normalne znowu w jej życiu.
When the prophet prayed for her, that same day, as my wife was not sleeping, she doesn't eat.
Kiedy prorok pomodlił się o nią, tego samego dnia, bo wcześniej jeszcze jak moja żona, ona nie mogła spać, ona nie mogła jeść, ona nawet nie piła.
She doesn't even drink water. I had to overpower her and put her on the ground, force her mouth open and pour water inside for her and hold her mouth and nose so that she cannot breathe.
Ja musiałem ją zmuszać, musiałem wziąć ją na ziemię, zmusić ją do otwarcia buzi i nalać jej wody do środka, żeby ona w ogóle się napiła.
When she tries to breathe, she can swallow the water.
Musiałem nawet zatkać jej nos, żeby nie mogła oddychać i przez to napiła się.
That was the situation. When the man of God touched her, that day, it was around 3 p.m.
Taka była sytuacja. Ale kiedy mąż Boży dotknął się jej, tego dnia to była trzecia.
She slept till the next morning, 8 a.m.
Ona spała od tego momentu aż do samego rana, o 8 rano.
My auntie said we should wake her to eat, and I said, no, this woman has not been sleeping for quite a long time.
Ciocia powiedziała, żebym ją obudził. Ja powiedziałem, nie, nie obudzę jej, bo ona bardzo długo nie spała.
The man of God touched her, allow her to wake up herself. So I prevented us from waking her up.
Mąż Boży ją dotknął, pozwól jej, żeby ona całkowicie się odnowiła.
And she slept from 3 p.m. to the next morning, 8
A więc
From 3 in the afternoon
in the afternoon.
spała od 3 po
to the next day.
The next day.
południu do następnego dnia rano.
And she had never slept like that before.
She doesn't even sleep.
Ona nigdy nie spała tak wcześniej.
So,
She doesn't even eat.
Ona w ogóle nie spała wcześniej.
She doesn't drink water.
Ona w ogóle nie jadła.
Shall we put our hands together for Jesus Christ?
Ona nie piła wody. Zaklaskajmy dla Jezusa Chrystusa.
My name is Judith Leku.
Ja nazywam się,
I come from Ghana. The lady standing by me is my daughter-in-law.
jestem z Ghany.
These are my grandchildren.
Moja tutaj obok, która stoi, to jest
The man by the children is my son.
moja córka.
I don't even know what to say. My son has said it all. I thank the God, Prophet T.B.
Mój syn to wszystko powiedział. Ja nie wiem, co powiedzieć.
Joshua, for what he has done in our life.
Chcę podziękować Bogu proroka T.B.
I know her not to be somebody who talks.
Joshuego, co zrobił w naszym życiu.
She's a very quiet lady.
Ona nie była kimś, kto w ogóle mówi.
Before she talks to me, I will ask her about 3 times before I will get what she has said.
Bardzo cicha osoba.
But on that day, my son called me to leave the next morning to meet them in Accra.
Żeby ona mi coś powiedziała, to musiałem jej 3 razy się ją pytać, żeby mi coś powiedziała. Ale tego dnia, kiedy zaczął się ten problem,
But when I got there, I wept. She was so aggressive to the children.
ja tam poszłam i zobaczyłam to, co zobaczyłam, to po prostu zaczęłam płakać.
When I greeted her, she didn't respond.
Ona stała się tak agresywna do dzieci. Jak ją pozdrowiłam, ona nawet nie odpowiedziała.
So my son said that I even small.
Mój syn powiedział,
The next day, we left Accra to this Nigeria.
następnego dnia wyjechaliśmy z Akry tutaj do Nigerii.
When we got here, things were worse. I have to carry this baby on my back.
I jak do Lagos.
She will cry the whole day.
I jak tu przybyliśmy, to było bardzo źle.
I don't know what.
To dziecko cały czas płakało.
When the child is crying, you see me weeping.
Ja nie wiedziałem, co mam zrobić.
She will not suck.
Kiedy dziecko płacze, to widzisz, jak ja płaczę.
She doesn't eat. My daughter-in-law will not take her to suck.
Ona nic nie je, nic nie pije.
So in fact, it was very terrible.
A ona w ogóle nie chce karmić.
We have to take her into the bath To bath her.
Więc było to bardzo trudne.
Beating.
Nawet trzeba było ją wziąć do łazienki, żeby ją umyć.
She will be beating me, stopping me from touching her.
A ona mnie biła za to. Ona mnie przeciwstawiała się, że mnie w ogóle nie dotykała.
In fact, so many things.
Więc tak wiele rzeczy.
I don't even know what to say. I am very, very grateful.
Ja nawet nie wiem, co powiedzieć. Ja jestem bardzo, bardzo wdzięczna.
When man of God touched her on that very day,
Kiedy mąż Boży się dotknął w tym dniu,
we went back to the hotel. She slept.
wróciliśmy z powrotem do hotelu.
Very nice.
Ona spała.
Then the next